Nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz i dzieci nam germanił. Orężny stanie hufiec nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie damy miana Polski zgnieść, nie pójdziem żywo w trumnę, na polskie imię, na jej cześć. Podnosim czoła dumne, odzyska ziemi dziadów wnuk. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Szanowni Państwo, dziękuję bardzo serdecznie, że w to niedzielne, kwietniowe popołudnie są Państwo z nami. Skorzystaliście Państwo z zaproszenia, aby uczcić oficerów zamordowanych w Katyniu i w Charkowie, a konkretnie porucznika Jana Paprockiego i podporucznika Stefana Sakowskiego. Zbrodnia katyńska to straszna zbrodnia wykonana przez N K W D na polskich oficerach i na polskiej inteligencji. Około dwadzieścia dwa tysiące Polaków straciło życie, niewinnych Polaków, tylko dlatego, że byli Polakami. Cieszę się bardzo, że nasza uroczystość doszła do skutku dzięki osobom z Komitetu Społecznego, który się zawiązał, Do budowy tego pomnika udało nam się tą, ten pomnik wybudować. W połowie listopada zasadziliśmy dwa dęby upamiętniające zamordowanych oficerów, a dzisiaj mamy tą gminną uroczystość, którą, którą po mszy świętej nastąpi odsłonięcie i poświęcenie pomnika. Z tego miejsca chciałbym właśnie podziękować osobom, które, dzięki którym ten pomnik jest i on tutaj pozostanie. A w skład Społecznego Komitetu weszli pan Stanisław Kuć, pan Marian Zakrzewski, pan Tomasz Sawicki, pan Robert Zakrzewski. Były to osoby, które właśnie dużo pracy poświęciły i tylko i wyłącznie własną pracą ten pomnik wybudowały, oczywiście ze środków.
Ochroną przed każdym przejawem zła i tyranii. Módlmy się. Panie Boże, Ty chcesz, abyśmy wspominali męstwo i odwagę tych wszystkich, którzy przelali krew za wolność i niepodległość Polski. Pobłogosław ten pomnik, który upamiętnia ofiary ich życia. Niech słowa wyryte w kamieniu utrwalą w pamięci ich bohaterstwo, a w przyszłości przypominają pokoleniom Polaków o cenie miłości Boga i Ojczyzny. Przez Chrystusa Pana naszego. Niech ten pomnik będzie świadectwem naszej pamięci i naszej wiary w to, że zło nie zwycięży.
Baczność, prezentuj broń. Do nogi broń.
Dobrze, dziękujemy. Za moment będzie, za moment będzie utworzymy, utworzymy.
Wieniec składa pani poseł Banaszak wraz z towarzystwem. Wieniec składa społeczność, przedstawiciele społeczności gminy Kamień. Wieniec składa delegacja Związku Piłsudczyków Okręg Lublin.
Wieniec składa rodzina pomordowanego podporucznika Jana Sakowskiego. Wieniec składa delegacja Szkoły Podstawowej w Czerniejowie. Znicz pamięci zapali drużyna harcerska ze Szkoły Podstawowej imienia Konstytucji trzeciego Maja w Strachosławiu. Wieniec także złożą nauczyciele ze Szkoły Podstawowej imienia Konstytucji trzeciego Maja w Strachosławiu. Bukiet pamięci złoży także delegacja ze Szkoły Podstawowej imienia Tadeusza Kościuszki w Kamieniu. Wiązankę pamięci złoży także Komitet Budowy Pomnika i zapalą znicze pamięci.
Baczność! Poczty sztandarowe odprowadzić!
Baczność. Prawo, zwrot, na ramię broń. Prawo, zwrot. Prawo marsz. Prawo zwrot. Prezentuj broń. Na ramię broń. Prawo, w lewo zwrot. Za mną marsz.
Patrz to. Za mną. Marsz!